And tonight on H U C News, new information on the famous children's restaurant locally known as Freddy Fazbear's Pizzeria, now being forced to shut down all locations in Hurricane Utah as well as other states. After the incident on April nineteenth of nineteen eighty-seven with the five missing children's case, the company, Fazbear Entertainment, went into huge controversy with several safety violations, including more missing children reports being revealed to the public soon after. Investigators presumed the missing children were dead. After a while, the case went cold, with none of the parents involved getting their resolution or justice. When asked for a comment with the father of one of the missing kids, this is from what we've recently learned, Fazbear Entertainment is beginning to store all of their assets in a facility that was recently bought out by the company. When asked for a statement from Fazbear Entertainment, this is what they had to say. We here at Fazbear Entertainment are also mourning the loss that happened in our establishment. We are very ashamed of ourselves that we couldn't prevent this issue from happening. As of right now, we strive to keep Fazbear Entertainment as clean as possible, with several new facilities now being worked on. We plan on rebranding the company to something bigger, better, and most importantly, safer for children, grown-ups alike. Next up, new information revealed about a protest organization that's going against
Fryderyk Fazbear. God damn it, bro. God damn it. Gdzie jest ten telefon?
Hey, Colin.
No chyba nie.
Just wanted to check in on uh, how you're doing.
What's up, man? Almost done with my shift.
Yeah, that, uh, that makes two of us.
Co to jest?
I'm just so ready for this week to be finished.
Um, I just wanted to let you know that if the new job doesn't work out, you're always welcome back here.
To jest żart, to jest żart, człowieku.
Thanks, but I think this job might be it.
Eh, whatever you say, man.
So, when are you gonna be, uh, looking for a replacement?
Oh, uh, yeah, I, uh, I still need to have a talk with the boss.
Yeah, he is not happy about me leaving.
No, not really. But don't worry, I- I'll handle it.
Ja pierdolę.
All right, I, I gotta go, but, uh, just let me know if anything happens in the morning, okay?
Will do.
A ja nawet nie wiem, a tu mam biuro. Mogę na to klikać? A jak tu nie ma wszystkich kamer, nie? A są, nie, nie ma wszystkich kamer.
I oni mi nawet nie powiedzieli, co się dzieje w tej grze. Co tak kurwa stuka, człowieku? A mi w głowę będzie stukać. No i skąd ja mam wiedzieć? Co to jest? A dobra, tu są oni. Dobra, dobra. Ale to, co tam... Nie no, człowiek mi coś tu stuka cały czas, nie? Dobra, chyba ogarniam już. Mogę chyba sobie schować. Słoma... O, ruszył głową, widziałem to. Ale kurna, będzie mi tak stukać całą grę, człowieku, też się obsram prędzej tego stukania, niż jak on mi jumpscare'a wywali, nie? Jeszcze latarka jest kurwa sk- Co to? Gdzie to mogę wa- o, what? Ej, nie, ja... No i nie ma go, nie? Nie. Kurna. Czy jest ten obsraniec mały, kurna? Z tego, że jest większy ode mnie. Gdzie jest ten obsraniec? Ja nawet nie wiem, czy mogą mi do pokoju wejść, bo... Ich kurna nigdzie nie widać. I nie mam kamer nawet przy pokoju, żeby zobaczyć, czy jest blisko, nie? On mi zaraz wywali gdzieś, człowieku. Latarką mu na mordę poświecę i takiego jumpscare'a dostanę, że hit. Kurna, mniejszej tej latarki się nie dało zrobić? No i przestało klupać, nie? I muzyka przestała grać. O, jednak klupa się przestało. Ej, czemu tak się się zrobiło? Fuck this shit, I'm out. Du, du, du. No nie. Ale ma ząbki, kurna, Chica. Jeszcze Foxy, no. <laughs> Co to było? Słyszałem coś, nie? Ej, dobra. Gdzie on jest? No nie, on <laughs> idzie tu, kurno. Tu. Oj! Ej, w barku mi coś przeskoczyło, nie? Ej, coś mi w barku przeskoczyło. Ej, ale jak ja mam reagować na niego? Przecież ja nie wiem, co on robi. Kurna, raz go widziałem na tej kamerce obsranej. Nawet go nie mogę paralizatorem porazić, bo nie ma takiej funkcji. Ej, kurna, i kliknąłem return to menu. O, już go nie ma, kurna. No i gdzie ten śmietnik polazł, no?
Foxy, Foxy, pokaż się. No bo Foxy tu przybiegnie, prawda? Bo ja właśnie nie wiem, czy on będzie biegł tą szybą i on wybiegnie do... No kurna... Ej, te stukanie to jest najgorsza rzecz w tej grze, nie? No bo nie wiem, czy coś jest blisko ciebie, kurna. Czy se tak stuka, bo se stuka, bo se lubi stukać, kurna. God damn it. Foxy'ego nie widzę, więc jest dobrze. Jest dobrze. Chica pokazuje ząbki ładnie. Kurna, ale o co chodzi z tą grą? <laughs> Ja nawet nie wiedziałem, gdzie on jest. Ej, dobra, ta gra jest nie do przejścia, nie? Ja nawet nie wiedziałem, kurna, gdzie on jest. Ja pierwszej nocy przejść nie umiem. Pierwszej nocy, kurna, nie umiem przejść. Bo ten śmietnik, kurna, ale... Ja jakieś znaki niech mi da, że on jest blisko, a nie, kurna, się muszę domyślić. Kurna, mi stuka cały czas coś i, i nie wiem, co mam <laughs> zrobić. Jakie gówno. Kurna, N, N! <laughs> Ja już nie wiem, kogo ma. Kurna, N! <laughs> O, wyjdź z tej kamery, dobra, z spacji chciałem wychodzić, kurna. Ja już mam porobione w bani, nie, od tego stukania. No bo ja nie wiem. Kurna, czy mi z drzwi wychodzi? Bo ja, czy te proste tutaj to jest... No już go nie ma, kurna. Dobra, czyli jak on będzie tu i zniknie, to będzie blisko mnie. A to jest... No ale teraz pytanie, bo... Ja nie wiem, czy ten korytarz, co jest tutaj, on jest chyba przede mną, czyli w takim razie, jeśli on jest tu, to Foxy mi wybiegnie z tej czy ten z tej. Ja już nie wiem, powinni tam jakoś oznaczyć, nie, kurna, w którą stronę ja się patrzę. O! Dobra, jak Chica będzie stać, jak Chica będzie stać, bo wtedy dopiero się zaczyna. Kurna, notki wziął. O! O, wow! Naprawdę? Kurna, nie mam czasu teraz tego czytać, bo on się... Dobra, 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 dobra. No i teraz mi, teraz to znalazłem, nie?
Jest tu! Widzę go, widzę go, widzę śmiecia, widzę go! Co mam z nim zrobić? Tam idzie, tam idzie, widziałem go. Świecę ci po oczach. Gdzie, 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 gdzie? Widzę cię. Kurna, żeby mi tu Foxy nie przyszedł, nie? Widziałem, słyszałem, słyszałem! Nie, wywalaj stąd! Wywalaj stąd, proszę! Proszę, idź stąd, błagam, błagam. Ja chciałem postraszyć, dobrze, wyszedł mi stąd. A gdzie, a gdzie, gdzie ten śmieć? Gdzie jest ten śmieć? Po, widzę go. Nie przejdziesz tu, nie przejdziesz tu. Blokada. Dobrze, wywalaj stąd, kurna, wywalaj mi stąd, śmieciu. Nie, on idzie, kurna. Co tu się dzieje? Gdzie tu jest jakiś czas? Dobra, czyli Foxy przychodzi stamtąd, dobra. No nie. Idź mi stąd. Akysz. Idź mi stąd. Dobra, sprawdzę sobie te drzwi w razie czego, bo... Dobra, nic nie ma. Jest dobrze, jest dobrze. Jeszcze żyję. Kurna. Dobra, oni stoją jeszcze na swoich miejscach. No on już wychodzi, kurna, on jest jakiś szybki. Aha, to dlatego mi ta muzyka gra. Idź stąd, idź stąd. Idź stąd, proszę. Proszę. Dziękuję. Mam nadzieję, że mi na ostatniej sekundy Chica nie przyjdzie, bo nie wiem. Słyszałem cię, słyszałem cię. Kurna, czemu tak długo tu myślisz, zaraz latarka skończy. Idź mi stąd. Dziękuję. Teraz sprawdzę, czy są tam na miejscu. Co to było? Idź mi. Stąd. Przecież on sekundę temu był ten, czy jak on takiego sprinta zawalił. Żyję. Żyję, przeszedłem to. <laughs> Co to było, ty? O. O kurczaczki pieczone. W śmieciach chyba grzebią. O cholera.
What do you want with me?
Ej, to jest kurna FNAF Movie dwa.
Ej, ale gościu, co tą grę robił, jest takim kozakiem, nie? Aż mi ciarki, kurna, przeszły przeze mnie.
You are not him. What should we do with him? Finish what you started.
Cholera.
The rest of him is yours.
Zdech. Nie ma go. Cholera jasna. A przynajmniej bić... To jest koniec? <laughs> To jest koniec? What? Ej, ja nie, ja się już tu kurna... Myślałem, że będzie jakieś fajne cutscenki potem będą. A tu już kurna koniec jest. Czego dwie minuty w tą grę grałem, nie? God damn. A se czeku wyobrażam taki... Ten, taką miniaturkę i opis filmiku. Moja pierwsza i ostatnia noc, nie? Dosłownie. <laughs> Kiedy to sam był, kurna, będzie druga noc, tak jest.
Hello, is this Jackson Thompson? I heard you're interested in the facility security job. Does Saturday sound like a good day to talk?
Będzie kontynuacja. Ulala. Będzie grane, będzie grane. Na pewno, jak nie zapomnę w ogóle. No to zapomnę o tej grze. Jedna gwiazdka. God damn it. Dobra, jest tu coś w settingach? Może jakiś easter egg fajny? Dobra. No to by było na tyle.